I witam wszystkich w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Kredo Assassynów, część pierwszą. I skończyliśmy już wszystkie misje. Wracamy do kierownika biura i wykonamy misję zabić Talala.
Pokój z tobą, Maliku.
Twoja obecność tutaj pozbawia mnie obydwu tych rzeczy. Czego chcesz?
Al-Mualim prosił.
Żebyś wykonał jakieś służebne zadanie, próbując odkupić winy. Więc mów.
Dobrze. Powiem ci, co wiem. To handlarz ludzkim życiem. Porywa obywateli Jerozolimy i sprzedaje ich jako niewolników. Jego siedziba mieści się w magazynie wewnątrz Barbakanu, na północ stąd. W tej chwili przygotowuje karawanę do odjazdu. Uderzę, gdy będzie oglądał swój towar. Jeśli uda mi się uniknąć jego ludzi, sam Talal nie będzie dla mnie wyzwaniem.
Nie będzie wyzwaniem? Posłuchaj siebie. Co za arogancja.
Skończyliśmy? Zadowala cię to, czego się dowiedziałem?
Nie. Ale będzie musiało wystarczyć.
Ogólnie Malik to jest nasz przyjaciel z początku pierwszego odcinka, ponieważ za naszą arogancją stracił rękę.
Odpocznij, przygotuj się, popłacz sobie w kąciku. Zrób to, co zawsze robisz przed misją. Tylko rób to po cichu.
I ma do nas wielki żal, bo przez nas zabiliśmy...
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Zabici, zabili templariusze jakiegoś tam innego przyjaciela Malika. Malik stracił rękę, my uciekliśmy. Yy... I zawsze taką wielką gorycz do nas czuje. Dobra, gdzie jest cały... Tutaj jest Talal. Cel to liquidation, qualification. Hop. Hop. Ciśniemy jak najszybciej.
Oszalał, niech Bóg ma go w opiece.
Come on, bitches, come on. Noży mam trochę, mam trochę noży, więc jest luz, plus. Okidoki. Nie, nie, wchodź, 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 w... ej. Dobra, walić to. Z tego, że my weszliśmy. Weszliśmy <laughs> na... Byliśmy na drabinie, ja wchodziłem, klikałem strzałkę do góry, a oczywiście coś się musiało zdarzyć. O. Dobra. Mm. Gdzież my tutaj jeszcze możemy wejść?
Po co mu to? Tak śpieszy?
Dobra, walić.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna, chora i
Tutaj nie wejdziemy.
Głupiec chyba postradał zmysły.
głodna.
Okej, dobra. Ogólnie to będzie jedna wielka akcja pościgowa.
Tego nie, nie pochwalam zbytnio. Dobra. Tu jest jeden koleś. Jak my zejdziemy?
Nie wolno ci tu być!
Hop. Hop. Straciliśmy tylko jedno życie. Nie będzie tak źle. Hop. Wchodzimy w świętych. I przejdziemy sobie właśnie tutaj do takiej jakby bogatszej części. Tylko ciekawe, jak długo będziemy tutaj szli. No, come on, come on, come on. Mam nadzieję, że... No, dobrze, myślałem, że już będziemy musieli skręcić. Że skręcimy w lewo, a nie w prawo. Ale no spokojnie, ciśniemy po prostu do przodu. To jest cała ta armia. Fajne mają stroje. To jest też prawie jak asasyni wyglądają. Ciekawe, czy oni mnie w ogóle y, zawiodą. Dobra. Mm. Spoki-toki. Aha, dobra.
Burada durman yasak. Çekil git.
No, gin. I jeszcze raz.
Gel buraya.
Aha.
Korkak.
Dobra. Zabiliśmy. Zobaczymy. Gdzie oż on, gdzież on tam jest?
Jedynie cierpienie.
Hop, hopa, hopa.
Krucjatą w imię czego? Ignorancji?
I co, musimy tutaj wejść?
Szaleństwa?
Aha, dobra.
Stawić im czoła. Musimy walczyć wszelkie sposoby.
Trzeba się poprawić. Hop, bijaj. Altair Ibn Achim, czy jakoś tam.
Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć.
Dobra, easy.
Wyjeżdża mu naprzeciw, by pomścić
Tak, tu jest jedna flaga, ale...
Odejdź, wieśniaku, zanim cię zmuszę.
Módlmy się, aby wszechwładny i przepotężny Bóg uznał nas godnymi i przyznał nam zwycięstwo.
Gdzie on jest?
Już cię tu nie ma.
Aha. Dobra.
Chwała Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji.
Jejciu, no.
Nie śmiejcie wątpić, że walczymy o przetrwanie.
Jezus, no wbijaj.
Król niewiernych chciałby zetrzeć nas z powierzchni ziemi.
Wbijaj, że... Oj, kurde.
Musimy mu się przeciwstawić i odeprzeć go.
Come on, come on, come on, come on. Wbijamy tutaj, musimy to... Już.
Dobra. Załatwione to co, wbijamy. Wbijamy gdzieś tutaj, po prostu.
Obserwując.
Mhm. Oho.
Co teraz, handlarzu niewolników?
Nie nazywaj mnie tak. Chcę im tylko pomóc. Tak samo jak kiedyś ktoś pomógł mnie.
Trzymanie ich w okowach to żadna pomoc.
Pomóż mi! Uratuj mnie!
Okowach? Tu są bezpieczni. Przygotowuję ich do nadchodzącej podróży.
Jakiej podróży? Do życia w niewoli?
<laughs> Nic nie wiesz. Byłem głupi, że cię tu sprowadziłem. Myślałem, że ujrzysz i zrozumiesz.
Rozumiem doskonale. Pokaż się.
Mhm. Dobra. Ukazał się, tutaj zaraz będzie walka. Aha.
A, czyli chcesz zobaczyć tego, kto cię tu wezwał.
Nie ty mnie tu wezwałeś. Przyszedłem sam.
Ha, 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 ha.
No.
Doprawdy? A kto zdjął rygle z drzwi? Oczyścił dla ciebie ścieżkę. Czy choć raz musiałeś wznieść ostrze przeciwko jednemu z moich ludzi?
No musiałem przed chwilą.
A? Nie. Wszystko to zrobiłem dla ciebie. Więc stań w świetle, a zrobię ci ostatnią przysługę.
Aha. Jest i Talal. Taki kurde Meksykano.
Teraz stoję przed tobą. Czego pragniesz?
Zejdź do mnie. Załatwmy to honorowo.
Dlaczego zawsze musi się to kończyć przemocą? Nie mogę ci pomóc, bo tego nie chcesz. A ja nie pozwolę zniszczyć mojego dzieła. Nie pozostawiasz mi wyboru. Zginiesz.
Oj ty.
Nie wchodź tam, gdzie cię nie proszą!
Oj ty.
Nie ociągać się! Skończ się z nim!
I giń. Pyk. Oj ty. Oh shit, oh shit.
Zabijcie go wreszcie!
Dobra. I jest. O, fu, fu, fu.
Oj ty. Dobra, teraz go trochę poz- pozabijałem. Oj ty.
Co za niekompetencja!
Dobra, i jeszcze...
Co z wami?
O, i tego też. Pięknie. No i jeszcze raz. Dobra, super. Jeszcze został łucznik. Jeszcze pamiętam.
Zabrać go ode mnie!
O kurde, ucieka. Kurczę no. O, ty świnio, ty. O, ty zioł. I jeszcze raz. Pyk. Nie. O, nie, nie, serio, kawałek życia mi zostało. Dobra. Biegniemy. Ciekawe, czy mi się uda. O, shit. Jest, udało się, super. Nigdy tak szybko nie zabiłem Talara.
Nie masz już dokąd uciekać.
Powiem wam.
Zdradź mi swoje sekrety.
Moja rola się skończyła. Bractwo nie jest na tyle słabe, by moja śmierć mogła je powstrzymać.
Jakie bractwo?
Nie tylko Al-Mualim ma plany co do Ziemi Świętej. Nic więcej ci nie powiem.
Skończyliśmy więc. Błagaj swojego Boga o wybaczenie.
Dawno nas opuścił. Opuścił mężczyzn i kobiety, których przyjąłem pod swój dach.
Co masz na myśli?
Żebracy, dziwki, ćpuni, trędowaci. Wydaje ci się, że to materiał na niewolników? Nie nadają się nawet do najpospolitszych zajęć. Nie. Brałem ich do siebie nie po to, by ich sprzedać, ale aby ich uratować. A ty i tak zabiłbyś nas wszystkich.
Nie. Czerpiesz zyski z wojny, ze zniszczonego życia.
Tak, oczywiście, że tak myślisz w swojej ignorancji. Odgradzasz swój umysł? Tacy jak ty robią to najlepiej. Nie widzisz w tym ironii? Nie, zdaje się, że jeszcze nie. Ale zobaczysz.
Mhm. No ciekawe, czy to, co oni mówią, to jest prawda. Oh, shit.
Beni yenemeyeceksin.
Oj, ty, giń.
Nie wygrasz. Bóg jest mi przychylny.
Dobra, i teraz ten. Dobra, uciekamy teraz. Oh, shit. Uciekamy, uciekamy.
Niewierny, tu umrze! Ktoś musi ich powstrzymać.
Oh, shit, shit, shit. Shit, shit, shit.
Moja rodzina choruje.
<laughs>
Mnie paroma monetami. Tylko parę monet.
Jak najszybciej sobie tutaj usi- usiedliśmy.
Proszę tylko o parę miedziaków.
To ma fajną brodę.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Trochę taką spikselowaną.
Nie powinien tak.
Oh shit. Jak to teraz wyjść?
Nie.
Oh man, man, man. Dobra. Wchodzimy.
Kryjesz się jak szczur!
Oh, wow, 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 wow. Dobra. Muszę jak, jak najdalej, jak najszybciej. Muszę być...
Przeklęta jego armia niewiernych. Występują przeciw i muszą za to zapłacić.
Muszę być incognito. Dobra, teraz.
Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie.
Teraz powinno mi się udać.
Nazywają to krucjatą. Krucjatą w imię czego?
Bynajmniej.
Ignorancji? Przemocy? Szaleństwa? Musimy stawić im czoła. Musimy walczyć z nimi na wszelkie sposoby.
Hop. Dobra, siemanko.
Altairze, jak to wspaniale cię znów widzieć. Jak poszła misja?
Bardzo dobrze.
Skończona. Talal nie żyje.
A, wiem, wiem. Całe miasto o tym wie! Zapomniałeś już, co to jest finezja?
Wprawny zabójca upewnia się, że ludzie zauważą jego pracę.
Nie. Wprawny zabójca panuje nad swoim otoczeniem.
Możemy się spierać o szczegóły, Maliku, ale fakt pozostaje faktem. Wykonałem zadanie, które zlecił mi Al-Mualim.
A więc idź! Wracaj do starca. Zobaczymy, czyją weźmie stronę.
Obaj jesteśmy po tej samej stronie, Maliku.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Hmm. Jaki kurczę obrażony.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec. Jeśli Ryszard
Cel został zlikwidowany. Wróć do Al-Mualima. Super, dobra. Yy...
musimy powstrzymać go.
Będzie jakaś szybka podróż? Będzie. W sumie nie będzie szybkiej podróży chyba. Tylko może wyjdziemy za Animusa.
Szlag! O co chodzi tym razem?
Mam dziwne odczyty temperatury. Animus chyba się przegrzewa.
Chryste, jak nie urok to...
Sraczka.
Ile to potrwa?
Za wcześnie, żeby stwierdzić.
Te opóźnienia są nie do przyjęcia, panno Stillman. Oczekuję raportu co godzinę.
To trochę potrwa. Może pójdziesz się położyć. Postaraj się odpocząć.
Spoki. Może coś mi pani Tillman powie. Podobno, podobno może tutaj e-maile gdzieś poczytać albo coś. Zaraz sprawdzimy. Dobra, widzę, że tu się nic nie da zrobić, więc, więc co, idziemy po prostu. E, po prostu idziemy spać. Jasno, jasno, kurczaki.
Co jest? Ktoś tu był.
No jasne, że ktoś tutaj był. Co ja ci poradzę?
Wygląda na jakiś kod dostępu.
Dobra, tu coś też jest. Będziemy brać prysznic? Oczywiście, że nie będziemy brać prysznicu. To idziemy spać jak najszybciej. Dobra. Lecim na Szczecin. Mmm, jakie fajne, kurde, sny. Następnego dnia rano.
Wstajemy! Mamy przed sobą nie lada dzień.
Podejrzanie pan dzisiaj radosny.
Panna Stillman wprowadziła pewne poprawki do Animusa. Powinien pan móc pozostać w środku znacznie dłużej.
I pomóc wam w waszym poszukiwaniu skarbów.
To poważna sprawa, panie Miles. Wydaje mi się, że nie docenia pan ogromu pracy, którą wykonuje Abstergo.
Może to dlatego, że nie wiem, czym właściwie się zajmujecie.
Zmieniamy świat. Codziennie na sto różnych sposobów. Czy zdaje pan sobie sprawę z tego, że na przestrzeni ostatniego tysiąclecia prawie każde większe osiągnięcie na polu medycyny, inżynierii czy filozofii wyszło od Abstergo lub naszych poprzedników?
To dość śmiała teza, doktorze. Chyba jednak odrobinę pan przesadza.
Ależ skąd? O, <laughs> z całą pewnością nie znajdzie pan naszych nazwisk na patentach. To by zbytnio przyciągało uwagę. Bardzo dokładnie wybieramy, komu co udostępnić.
Po co?
Czy to nie oczywiste? Dzięki temu kontrolujemy sytuację.
Ale jak? Dlaczego jesteście tacy niezwykli, tacy mądrzy, że wynajdujecie to wszystko, podczas gdy my, zwykli śmiertelnicy, kręcimy się jak pijane dzieci we mgle?
Szczerze mówiąc, nie wynajdujemy tego. Raczej znajdujemy.
Znajdujecie?
To dary, panie Miles. Dary od tych, którzy byli przed nami.
Wrócimy do tego tematu, nie traćmy już teraz czasu.
No i właśnie to słowo, że dary tych, którzy byli przed nami, to mniej więcej już, jeżeli ktoś już się zagłębiał w yy, fabułę
Dzień dobry, Desmondzie.
Ta, cześć.
Asasyna, nie gra, że to od pierwszej części tak w ogóle świeżo, świeżo, to nie będzie wiedział, o co chodzi, ale ci, którzy już trochę już trochę grają, to mniej więcej ogarniają, o jakie dary właśnie chodzi. Albo jakich, kurczę, ludzi, tak? Blok pamięci cztery, tu jeszcze mamy te flagi wypadałoby zdobyć. I będzie w stu procentach, ale no ciśniemy, ciśniemy.
Pamiętaj, złap się krawędzi, jeśli zaczniesz spadać w czasie wspinaczki.
Okej, man. Okej.
Wejdź, Altairze.
O, tu sobie.
Dobrze się spisałeś. Trzech z dziewięciu nie żyje i dziękuję ci za to. Ale nie myśl, że spoczniesz teraz na laurach. Twoja praca dopiero się zaczyna.
Cokolwiek rozkażesz, mistrzu.
Król Ryszard, ośmielony zwycięstwem pod Akką, szykuje się, by ruszyć na południe, na Jerozolimę. Salah ad-Din zapewne wie o tym i zbiera swoich ludzi pod zniszczoną cytadelą Arsuf.
Czy mam więc zabić ich obu? Zakończyć wojnę, zanim na dobre się rozpocznie?
Nie, to sprawi tylko, że ich armie się rozproszą. Dziesięć tysięcy wojowników bez dowódców rozbiegłoby się po ziemi świętej w krwawym szale. Nim się spotkają, minie wiele dni, a póki maszerują, nie walczą. Musisz zająć się bardziej bezpośrednim zagrożeniem. Ludźmi, którzy pod ich nieobecność chcą sprawować władzę.
Daj mi ich imiona, a ja dam ci ich krew.
Oto one. Abul Nukut, najbogatszy człowiek z Damaszku, Macz Adin, regent Jerozolimy, Wilhelm z Montferratu, suzeren Akki.
Jakie są ich zbrodnie?
Chciwość, arogancja, rzeź niewinnych. Musisz udać się do ich miast, posłuchać, co mówią ludzie. Poznasz sekrety ich grzechów. Nie próbuj zwątpić w to, że ci ludzie stoją nam na przeszkodzie w walce o pokój.
A więc zginą.
Otrzymasz kolejny ze swoich przedmiotów. Weź to. Używaj tego dobrze. Wróć do mnie po śmierci każdego z nich, byśmy mogli lepiej zrozumieć ich zamiary.
Spoko.
I jeszcze jedno, Altairze. Uważaj na siebie. Twoja praca z pewnością przyciągnęła uwagę strażników miejskich. Będą teraz bardziej podejrzliwi niż w przeszłości.
No easy, easy, easy. O, kolejna wzmocnienie synchronizacji D N A. I cóż, cóż my tutaj zdobyliśmy fajnego?
Zdobywasz nową zdolność. Łapanie za krawędź. Zdobywasz nową zdolność połamania chwytu. Zajebiście, zajebiście. Dobra, chodź, chodź, chodź. I puszczaj się na dół.
Co ten głupiec robi?
Więc ten głupiec właśnie robi.
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem. Może pokażesz im, co potrafisz?
No spoko. Zaraz sprawdzimy. Yy... Przytrzymując tak, jeden. Naciśnij shift. Dobra. Aha, przytrzymując jeden. No. Kurczę, nie ogarniam właśnie tego. Może to jest takie... To jest takie, kurczę, dziwne, nigdy tego nie miałem. No. Spróbujmy jeszcze raz. A, to jest to. Jeszcze raz. Dobra, miesza z tym.
Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
Jestem bardzo zajęty, bo tego nie, nie ogarniam. Za Chiny ludowe. Wyjdź ze szkolenia. Tak.
Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
No ja jestem bardzo zajętym człowiekiem ogólnie. I ciśniemy to do... Do kogo? No, weźmy sobie do, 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 do Damaszku na przykład. Obrzeża do biura. Super, że są takie szybkie <sighs> szybkie podróże, nie trzeba tak w ogóle
Śpiesz się powoli. Poruszanie się spokojnym tempem zmniejsza szanse przyciągnięcia niechcianej uwagi.
biegać w całych mapach. No, come on ladies. Muszę mi tak... Yy... Może tu coś porozmawiamy?
Altairze, przyjacielu, witaj, witaj. Czyje życie przychodzisz dziś odebrać?
Nazywa się Abul Nuqoud. Co możesz mi o nim powiedzieć?
Och, król kupców z Damaszku, najbogatszy człowiek w mieście. Cóż za ekscytujące i niebezpieczne zlecenie. Zazdroszczę ci, Altairze. Cóż, może nie tego, że cię pobili i pozbawili rangi, lecz całej reszty. Och, oprócz tych strasznych rzeczy, jakie o tobie wygadują inni asasyni. Tak, oprócz porażki i nienawiści, tak. Poza tym tak <laughs> bardzo ci zazdroszczę.
Nie obchodzi mnie, co myślą czy mówią inni. Jestem tu, by wykonać zlecenie. Zapytam ponownie, co możesz mi powiedzieć o królu kupców?
Tylko tyle, że z pewnością jest bardzo złym człowiekiem, skoro Al-Mualim cię do niego wysłał. Trzyma się w swoim gronie, otoczony przepychem szlacheckiej dzielnicy tego miasta. To pracowity człowiek, zawsze coś robi. Jeśli pobędziesz wśród ludzi jego pokroju, dowiesz się o nim wszystkiego, czego ci potrzeba.
A gdzie doradziłbyś mi rozpocząć poszukiwania?
Na twoim miejscu zacząłbym od meczetu Omajadów i suku Sarudża. Jedno i drugie leży na zachód stąd. Na północny zachód znajdziesz cytadelę Salahadina. To popularne miejsce spotkań i w przeszłości okazało się pewnym źródłem informatorów. Te trzy miejsca powinny ci wystarczyć.
Mhm.
Dziękuję za poradę, Rafiku. Wrócę, gdy zbiorę potrzebne mi informacje.
No spoko, dobra, dał nam trochę informacji. A my co? Pędzimy do przodu. Tu już mamy troszeczkę zrobione. Do najbliższego punktu synchronizacji.
Kończy się bieganie na ślepo.
Oj ty, oj ty, ty, ty.
Panie, wyglądasz, jakbyś czegoś potrzebował. Znajdziesz to tutaj. Jestem tego
Zrobi komuś krzywdę.
Dobra.
Co on robi?
Hop. Hop.
Mam to, czego ci trzeba.
Hop.
Co za dziwne.
I czekajcie, tu sobie wejdziemy. Drapu, drapu.
Nie rozumiem, co on próbuje osiągnąć.
Będzie sprawiał kłopoty.
No.
Dziwne.
Dobra. Kurczę, nie no nie wejdę tutaj, tak?
Niewierny! Tu umrzesz!
O Jezus, wiem, że niewierny, ale no... Co ja ci stary poradzę, że jestem kurde lepszy od was.
Proszę, nie odchodź.
Muszę tutaj najpierw wejść. Dobra, oni tam szukają mnie. Ja muszę ogarnąć, jak tu wejść na tą citadilę.
Mam lepsze rzeczy do roboty.
Dobra. No, wejdź gdzieś tam z boku, dobra. Okej. O, tutaj gdzieś. I musimy złapać się za krawędź. Albo i nie. Bijesz? Nie wbijesz rzeczywiście, że tutaj. Hmm. Dobra. Eee, tu, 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 tu.
Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć.
Hop. Edge tutaj.
Wyjeżdża mu naprzeciw, by pomścić te barbarzyńskie uczynki.
O, super. Wejdziemy sobie na przykład
Módlmy się, aby wszechwładny i przepotężny Bóg uznał nas godnymi i przyznał nam zwycięstwo.
gdzieś tutaj. O, pięknie.
O, i teraz sobie pięknie tutaj klapniemy. <laughs> Super, i wbijamy. Jak najszybciej. I mamy nasz tutaj punkt synchronizacji. <sighs> Dobra, cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. I wbijaj, Maja, wbijaj. Na to, że się długo wchodzi, ale no cóż ja wam tutaj poradzę. O, pyk, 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 pyk. Dobra. Świetnie. I jest normalnie, zaje super smerfastycznie. Mamy punkt kontrolny i kończymy już w sumie odcinek. Bo cóż nam to odkryło. jeden na dziesięć punktów. W Damaszku. Dobra, no trochę, trochę co widzę, ten Damaszek jest duży. Więc trochę tych punktów jeszcze będzie. Na, na tym mieście tutaj jakoś tak. I co, to przy końcu odcinka komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie fanpage na Facebooku, no i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!